Hej kochani, witajcie na moim kanale, na kanale Nadix3430. U mnie jest godzina 21:30 dokładnie. Chciałam wam trochę powiedzieć o moich subskrypcjach. Jak się patrzę tak na te karteczki, to sobie rozpisałam. Przy tym cały czas zbierania ciągle pisałam na jednym kolorze, no bo po co na wielu, jak miałam ciągle jeden pod ręką. Za każdym razem, gdy widziałam, że mam jakąś subskrypcję, ale ja sobie jakiś czas tam zostawiałam i jak widziałam, że wzrosły subskrypcje, to po prostu pisałam na karteczce. Napisałam, że jak o jeden wzrosło, czy tam o dwa, więc ten, ale zaczęło się całkiem niewinnie od wtedy, gdy moja mama zasubskrybowała mój kanał i powstało to. Potem zaczęła większość mojej rodziny subskrybować, czyli moja mama, mój tata, moja ciocia, moje kuzynki, dwie, potem jeszcze jedna kuzynka, moja koleżanka, kto jeszcze? 7 osób na pewno. Czy ja coś ominęłam? Chyba nie napisałam wtedy, jak było 7. No ale tam około 10 było. A jeszcze mój jeden kuzyn jeszcze. On ma kanał i może jeszcze osoby, których nie znam. Potem to wzrosło do 17 i 17 subów. To już był taki moment, że serio byłem w szoku. Bo tak naprawdę to moja historia z kanałem zaczęła się totalnie niewinnie. Po prostu odkryłam, że można sobie znaleźć muzykę i to nagrać. I myślałam, że to pójdzie. Byłam wtedy mała, głupia. Myślałam, że to pójdzie tylko do youtubera, który to nagrał. I ja nagrywałam, aż w końcu powstał mój kanał. Na początku się nazywał Monika Stachowiak, potem Nadia Stachowiak, a teraz zmieniłam sobie na Nadix, żeby po prostu mieć ładnie, fajnie. To moi stali widzowie, <laughs> którzy są ze mną od początku, czyli no właśnie moja mama wie, że to była taka nazwa. Po prostu, bo miałam tak założone. Potem to już wzrosło do Przepraszam, ale jest późno dla mnie. Nie, nie jest późno. Po prostu ja dziś wstałam o 5 i dla mnie teraz już jest późno, bo jestem niewyspana. To zeszło do 27 subów. To już była liczba, która mi normalnie rozwalała głowę. Masakra. Rozwalała mi głowę totalnie. Potem było 38 i ta liczba to był taki moment, gdzie ja byłam chora długo i nie nagrywałam zbyt dużo wtedy. Potem było 42. Potem było 53 i to już normalnie to po prostu było dla mojego mózgu coś. No i mam ciągle ziewaczka. No i ziewam. Mam takie coś, że już miałam takie, co ja robię na tym YouTubie? I po prostu tak to się przerodziło, że teraz to jest dla mnie po prostu szczęście i ja to nagrywam. Tam urywam urywki z mojego życia. W ogóle gdyby nie ten przypadek wtedy z tym właśnie nagrywaniem, to by mój kanał nie powstał, bo tak to się zaczęło. Ale wtedy mój kuzyn Kuba, on ma też już kanał. On jest o rok ode mnie starszy. No to on wtedy już mieliśmy mega dobry wtedy przepraszam, mieliśmy wtedy bardzo duży kontakt i on wtedy często przychodził mnie nagrywać. Jeszcze tam były moje dwie kuzynki, Łucja i Jala, które one się pojawiły dopiero jak wybiło, zaraz wam powiem. Potem było 86, potem było 101. I w tym momencie, gdy zaczęło się od 100 subskrypcji, Łucja i Jala po prostu ze mną pracują. No i tak teraz u mnie pracują. W sumie nie pracują. Są gośćmi na moim kanale i często mnie nagrywają. Dobra.
Często mnie nagrywają. Często ja do nich jeżdżę, czasem Łucja przyjeżdża na nocowanki. Patrzcie, ile jest kartek. O! Potem to wzrosło do 128, ale to przez te filmiki, gdzie Ala ze mną na placu nagrywała to z tą piosenką Waka Waka, Samina Mina Sangalewa, Sundance Mi Afrika. I od tego się zaczęło. Te wyższe właśnie liczby, powyżej 100, 130, 120. Aż ja tak miałam taki długi czas. Jeszcze wam nie powiedziałam, ale ten czas, gdzie było czas od 40 do 100, 100, 101 subskrypcji, ja nic nie nagrywałam, miałam taki przerwę, bo ktoś mi tam napisał bardzo niemiły komentarz i ja nie chciałam po prostu tego publikować. Nie byłam po prostu w stanie. Potem to się przerodziło do 168 subskrypcji. I zaś do 208, zaś do 240. To było to te 240 było w maju. Dużo w kwietniu nie nagrywałam, bo byłam chora. Aż w końcu spełniło się moje marzenie, aby mieć 250 subskrypcji, a jest. I jeszcze mam jedno marzenie, jestem ciekawa, czy wy je dacie radę spełnić. To jest do końca maja, w sensie do mojej komunii, do dnia mojej komunii, czy uda wam się dobić 300 subskrypcji. Jeżeli tak, to ja będę wam mega wdzięczna, bo ja mam komunię 19 maja, więc dam wam czas do 18 maja wieczorem, tak?
Jeżeli wam się uda, to będę mega wdzięczna i postaram się zrobić chociaż dwutygodniowe daily. Jeśli oczywiście mi czas na to pozwoli. Albo w wakacje spróbuję zrobić na przykład tygodniowe daily. Albo na przykład jak będę u Ali i Łucji, to będę czasem z nimi nagrywać, bo nie będę ciągle nagrywać, bo wiadomo, czasy prywatne. Ale to na tyle i ja się z wami już żegnam i bye! Pamiętajcie, aby zasubskrybować i bo będę wam po prostu bardzo wdzięczna. Pamiętajcie, aby subować i lajkować. I co tu więcej powiedzieć? Po prostu dziękuję. Ale to ogólnie był dla mnie taki szokujący czas, gdy dowiedziałam się o tych subskrypcjach, że one rosną, że ludzie mnie oglądają i że jestem fajna. Po prostu. Więc bye.